Alert, alert! Mamy nagły zwrot akcji w telenoweli Rodzinna drama u Tytanów. Pamiętacie, jak Krzesimir Dębski publicznie zmiażdżył swojego syna, Jimka, nazywając go nieutalentowanym? No więc chyba przeczytał komentarze w internecie i poczuł, że grunt pali mu się pod nogami, bo właśnie odpalił tryb kontrola uszkodzeń i zaczął wielką akcję odkręcania afery. Pan Krzesimir po kilku dniach ogłuszającej ciszy postanowił się wytłumaczyć i wybrał najlepszą, najbardziej sprawdzoną i najbardziej oklepaną linię obrony. Uwaga, jesteście gotowi? Wszystko zostało przekręcone. Klasyka. Arcydzieło. To nie on tak powiedział. To ten zły, niedobry dziennikarz, który wiele lat temu pociął jego wypowiedzi i wyciągnął słowa z kontekstu, żeby zrobić sensację. Jesteśmy absolutnie wstrząśnięci, że ktokolwiek mógłby tak postąpić. Ale najlepsze dopiero przed nami, bo tata Dębski po tym, jak nazwał syna beztalenciem bez wyobraźni, teraz nagle zmienił zdanie o sto osiemdziesiąt stopni. Teraz twierdzi, że jego syn jest genialny, że jest z niego bardzo dumny i że mają ze sobą bardzo dobrą relację. Co za cudowna, nagła przemiana! Co potrafi zdziałać mała, internetowa gównoburza? W poniedziałek nie ma talentu. W piątek jest geniuszem. Niesamowite. Prawdziwy cud. To jest po prostu podręcznikowy przykład gaszenia pożaru wizerunkowego. Krok pierwszy. Obwiniamy media. Krok drugi. Obsypujemy ofiarę komplementami, żeby pokazać, że tak naprawdę ją kochamy i zawsze kochaliśmy. My w Alert Celebryckim oczywiście wierzymy w każde słowo. Wierzymy, że to wszystko wina wrednego dziennikarza i że pan Krzesimir od zawsze uważał swojego syna za geniusza, tylko jakoś tak niefortunnie się wtedy wyraził. Jasne. A tak na serio? To jest po prostu śmieszne, ale i trochę smutne, bo wygląda na to, że dopiero publiczna krytyka i lincz w internecie zmusiły go do powiedzenia o własnym synu czegoś miłego. Co myślicie? To szczera zmiana zdania i refleksja? Czy może tylko nieudana próba ratowania wizerunku? Dajcie znać w komentarzach i subskrybujcie, bo ta rodzinna terapia na oczach Polski jeszcze na pewno się nie skończyła.